Dzień dobry, drodzy uczniowie. Czy umiecie odpowiedzieć na poniższe pytania? One dotyczą wszystkie zajęć ostatnich. W jaki sposób Napoleon przejął władzę we Francji, w którym roku Napoleon Bonaparte został cesarzem Francuzów? A może umiecie wymienić zmiany, jakie udało się Napoleonowi wprowadzić we Francji? Pewnie niektórzy są w stanie także wymienić miejsca bitew stoczonych przez Napoleona w 1806 roku. Ale mam nadzieję, że wszyscy wiecie, na czym polegała blokada kontynentalna, bo od niej właśnie dzisiaj sobie zaczniemy. Dzisiejszy temat lekcji to upadek Napoleona. W czasie ostatniej lekcji poznaliśmy postać Napoleona Bonapartego, który w czasie rewolucji francuskiej stał się bardzo popularny i szybko awansował. W 1799 roku dokonał zamachu stanu i został pierwszym konsulem. Już w 1804 roku koronował się na cesarza Francuzów. Powiedzieliśmy sobie także pokrótce, jakie zmiany udało mu się wprowadzić we Francji i jak walczył z koalicjami antyfrancuskimi. A zakończyliśmy temat właśnie na blokadzie kontynentalnej, którą wprowadził Napoleon I. Nakładając tą blokadę na Anglię, Napoleon chciał ją zmusić do uległości, doprowadzić do ruiny gospodarczej. Ale niestety blokada nie okazała się na tyle szczelna, by przeszkodzić w nielegalnym handlu kontynentu z Anglią. Część państw, na przykład takich jak Rosja, sama zrezygnowała z dalszego udziału w blokadzie, gdyż przez to ponosiła ogromne straty. Na początku 1812 roku Rosja zażądała od Francji ograniczenia swoich wpływów w Europie tylko do Łaby, do rzeki Łaby. Tereny na wschód od tej rzeki miały się znaleźć pod całkowitą dominacją rosyjską. Spójrzcie teraz na mapę. Oznaczyłam wam specjalnie na czerwono bieg rzeki Łaby, abyście mogli sobie wyobrazić, od którego momentu miałyby być wpływy Rosji. Aby zmusić Rosję do przestrzegania blokady, Napoleon wyruszył na wyprawę przeciwko niej. Na Rosję maszerowała wielka armia licząca ponad 670 tysięcy żołnierzy. A propos liczby żołnierzy ruszających na wyprawę do Rosji, jest ona naprawdę różna i w różnych źródłach podawane są przeróżne ilości tych żołnierzy. Ja podaję taką średnią. Około 670 tysięcy żołnierzy ruszyło z Napoleonem na Rosję. Ta armia Napoleona złożona była z kontyngentów pochodzących z całej Europy podporządkowanej Napoleonowi, czyli nie była tam tylko i wyłącznie armia francuska, ale byli tam także Polacy, Włosi, Austriacy czy Niemcy. W połowie sierpnia Napoleon zdobył Smoleńsk. Spójrzcie na mapę, pokazuję wam teraz Smoleńsk. Rosjanie unikali otwartych starć z wojskami napoleońskimi. Car Aleksander I liczył przede wszystkim na ogrom swojego państwa, który powodował, że posuwająca się w głąb Rosji wielka armia coraz bardziej oddalała się od swoich baz zaopatrzeniowych.
Rosjanie stosowali tak zwaną taktykę spalonej ziemi. Polegała ona na ciągłym wycofywaniu się, unikaniu walnej bitwy, niszczeniu w wojnie podjazdowej małych oddziałów wroga. Na drodze armii Napoleona Rosjanie palili wszystkie wioski, zboża na polach, niszczono wszystko, co mogłoby się przydać maszerującym wojskom. Wielka armia coraz bardziej oddalała się od swoich baz zaopatrzeniowych, aż w końcu dotarła do Borodino. Tutaj stoczona została trzydniowa bitwa tuż niedaleko Moskwy. W tej bitwie zwyciężył Napoleon, ale nie udało mu się doszczętnie rozbić wojsk rosyjskich. Zwycięstwo to otworzyło Napoleonowi drogę na Moskwę, którą zajął już we wrześniu 1812 roku. Napoleon wyobrażał sobie, że gdy wkroczy do Moskwy, tam będzie na niego czekał car i bardzo szybko podpiszą jakąś umowę. Ale niestety rozczarował się. Kiedy armia wkroczyła do Moskwy, okazało się, że Moskwa jest częściowo spalona. Przyglądnijmy się jeszcze kilku reprodukcjom pokazującym nam te wyobrażenia walk pod Borodino. Tu mamy jedną taką reprodukcję i tu mamy drugą. Można sobie wyobrazić, jaka skala walk w tym czasie była. Podczas marszu na Moskwę, wskutek chorób, głodu, licznych także dezercji, Wielka Armia stopniała do zaledwie 150 tysięcy. W momencie, tak jak wam powiedziałam, wkraczania do Moskwy, stolica płonęła. W tym opuszczonym mieście nie było ani cara, ani wojska, ani nawet mieszkańców. Z Moskwy wywieziono nawet wszystkie zapasy żywności. Żołnierze Napoleona byli w dramatycznej sytuacji. Nie mogli znaleźć schronienia i odpoczynku. A w październiku zaczęły się pierwsze mrozy. Z powodu braku żywności, paszy i zimowej odzieży Napoleon musiał podjąć tą decyzję, a mówię tutaj o decyzji odwrotu. Odwrót w warunkach wyjątkowo surowej zimy przerodził się w drastyczną klęskę. Mróz w Rosji dochodził w tym czasie nawet do minus 35 stopni, a żołnierze musieli przejść ponad 1000 kilometrów. Żebyście sobie mogli dobrze wyobrazić, co działo się wtedy z tymi biednymi żołnierzami, przeczytam wam teraz fragment wspomnień jednego z adiunktów Napoleona, kapitana Franciszka Gajewskiego, który w swoich wspomnieniach pisał tak. Nigdy nie wyjdzie mi z pamięci widok owych nieszczęśliwych żołnierzy. Przed kilku tygodniami jeszcze pełnych zapału i energii. Otóż wlokło się kilkanaście tysięcy takich istot nieszczęśliwych, przemarzniętych i zgłodniałych. Gdzie końskie ścierwo leżało, tam rzucało się kilkadziesiąt nieszczęśliwych. Rozrzynali obrzydliwą strawę na kawałki i pożerali surową.
Ten mały fragmencik doskonale obrazuje nam, w jakiej sytuacji znajdowała się armia Napoleona, kompletnie nieprzygotowana do walki w takich właśnie warunkach zimy rosyjskiej, prawdziwej zimy. Można by powiedzieć, że Napoleona nie tyle pokonał car, co generał Mróz. Pod koniec 1812 roku do granic księstwa dotarło kilkanaście tysięcy żołnierzy z ponad 670, o jakich wam mówiłam. Po powrocie do Francji Napoleon raz jeszcze zorganizował armię. Tymczasem państwa europejskie ośmielone tą klęską Francuzów w Rosji utworzyły kolejną koalicję i rozgorzała na nowo walka. Walki przeniosły się na teren Niemiec. Decydująca bitwa odbyła się w październiku w 1813 roku pod Lipskiem. Napoleon poniósł niestety klęskę. Tak naprawdę do końca wytrwały przy Napoleonie jedynie oddziały francuskie i polskie pod dowództwem księcia Józefa Poniatowskiego. Napoleon został zmuszony do podpisania abdykacji. Zrobił to 4 kwietnia 1814 roku. Pozwolono mu zachować tytuł cesarza i oddano mu w dożywotnie władanie wyspę Elbę z wybrzeży Włoch, na którą został zesłany. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Przepiszcie sobie teraz notatkę do zeszytu i pamiętajcie, aby uczyć się na bieżąco.